Cześć, witam w filmie, gdzie będziemy rozwiązywali sobie arkusz CKE 2020 egzaminu ósmoklasisty. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Na diagramie przedstawiono wyniki w centymetrach uzyskane przez zawodników uczestniczących w finale konkursu skoku wzwyż. I pytają nas, ilu zawodników uzyskało wynik wyższy od średniej arytmetycznej wyników wszystkich uczestników finału tego konkursu. Czyli w zadaniu mamy 7 zawodników i trzeba sobie odczytać po prostu z tego diagramu, ile każdy z nich skoczył i policzyć sobie średnią arytmetyczną. Po odczytaniu z wykresu od dołu widzimy sobie, że pierwszy skoczył 200, drugi skoczył 205, trzeci skoczył 202, czwarty skoczył 206, piąty skoczył 208, szósty skoczył 198, a siódmy skoczył 202 cm. Zawodników było 7, czyli żeby policzyć średnią arytmetyczną, to wszystko musimy do siebie dodać i podzielić przez 7. Czyli wychodzi nam po dodaniu tego 1421 dzielone przez 7, czyli równa się nasza średnia 203 cm. I odczytujemy sobie, ilu zawodników skoczyło powyżej średniej. Czyli skoczył zawodnik, który skoczył 205, skoczył zawodnik, który skoczył 206 oraz ten, który skoczył 208. Czyli mamy trzech zawodników, ma wynik powyżej średniej. Mamy kolejne zadanko, które wymagało niestety troszeczkę wyobraźni przestrzennej, bo mamy przedstawioną na rysunku siatkę naszej kostki oraz mamy trzy figury. I teraz jak to łatwo ugryźć sobie, żeby się nie pomylić? Czyli jednym słowem musimy spróbować sobie tę naszą siatkę złożyć w głowie. Czyli teraz tak, zacznijmy sobie od tych ścian tutaj z zamalowanymi figurami. Czyli zamalowane figury, jakbyśmy sobie składali, to tu byśmy mieli na przykład zamalowany trójkąt, następnie byśmy mieli na ściance na górze zamalowane kółeczko, na tej ścianie tutaj, oraz na tej ściance z tyłu musielibyśmy mieć zamalowany kwadrat. No i na samym dole byśmy musieli mieć pusty trójkąt. Z kolei jak pusty trójkąt już żeśmy sobie złożyli, to w takim układzie w tym miejscu musielibyśmy mieć na tej lewej ścianie puste kółeczko, a na tej ścianie prawej byśmy musieli mieć pusty kwadrat. No i patrzymy sobie, gdzie występuje nam taka sekwencja. No taka sekwencja występuje nam tylko i wyłącznie tutaj, że mamy w podpunkcie C mamy kwadrat, który sąsiaduje nam tutaj w tym miejscu. Zobaczcie, tą ścianę mamy tutaj z kwadratem pustym, który sąsiaduje nam z zamalowaną ścianą w tym miejscu oraz tutaj sąsiaduje nam ze ścianą z kółeczkiem zamalowanym. Czy jednym słowem odpowiedź C. No ale to trzeba umieć sobie wyobrazić. No i mamy kolejne zadanie. Dany jest wzór opisujący pole trapezu i z tego pola trapezu trzeba wyliczyć sobie x. Przekształcanie wzorów zdaję sobie sprawę, że sprawia problemy, no ale spróbujmy sobie to jakoś poradzić z tym. Pierwszą rzeczą pozbywamy się dwójki z mianownika, czyli mnożymy sobie razy 2 i mamy wówczas 2p równa się x plus y razy h. Przemnażamy sobie wszystko, bo mamy rozdzielność mnożenia względem dodawania, czyli zapisujemy 2p równa się xh dodać yh. Mamy wyznaczyć x. O, tu tego x mamy wyznaczyć, czyli to przerzucamy na drugą stronę, czyli mamy 2p minus yh Równa się xh. No i żeby wyznaczyć x, wystarczy tylko i wyłącznie podzielić przez h. Czyli mamy 2p minus yh przez h równa się x. I niestety nie ma takiej odpowiedzi, ale zwróćcie uwagę na to, możemy sobie w takim układzie zapisać, że nasze x równa się 2p przez h minus yh przez h. No bo rozdzielamy to na dwie osobne liczby. No i mamy już, że x równa się 2p przez h, tu nam się h skraca i jest minus y. I mamy zadanko zrobione. Kąt ostry rombu ma miarę 60 stopni, a bok tego rombu ma długość równą 4 cm. I mamy romb o boku długości 4 oraz kącie 60 stopni. No i w tym momencie, jeżeli tu jest trójkąt równoramienny i tu jest kąt 60 stopni, to te dwa kąty muszą być takie same. Zostaje nam tutaj 120 stopni na obydwa kąty, czyli w takim układzie 120 stopni na 2 to jest 60, czyli tu jest 60 stopni i tu jest 60 stopni. Czyli jeżeli to jest 60, 60, 60, to trójkąt jest równoboczny, to w takim układzie krótsza nasza przekątna będzie wynosiła 4, czyli pierwsze jest prawda. No i teraz musimy obliczyć sobie pole tego rombu. No i najprościej będzie skorzystać sobie ze wzoru na pole trójkąta równobocznego. Przypominamy sobie, pole trójkąta równobocznego równa się a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4, a ten romb składa się z dwóch takich trójkątów. Czyli pole naszej figury będzie wynosiło 2 razy. W miejsce a wstawiamy 4, czyli mamy 4 do kwadratu, pierwiastka z 3 przez 4, czwórka z dwójeczką nam się skraca, czyli tu jest 1 i 2, 4 do kwadratu to jest 16, 16 przez 2 to jest 8 pierwiastka z 3. Czyli mamy obydwie prawdy. No i mamy kolejne zadanko, takie dosyć nietypowe. Na kartce w kratkę Tomek narysował według pewnej reguły 4 łamane. I pytają nas, łamana o długości 48 ma numer 6 czy 7 oraz ile takich kratek będzie miała łamana o numerze 8. Można to zrobić w sposób łopatologiczny, czyli wziąć sobie kartkę, brudnopisu macie dużo, i dorysować sobie według tej zasady, która tutaj jest, piątą, szóstą, siódmą, ósmą i policzyć sobie paluchem liczbę tych kratek. Ale ja Wam tutaj pokażę taki sposób troszeczkę wymagający bystrości i pewnych rzeczy zauważenia. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Pierwsza łamana miała 3, druga łamana miała 8, trzecia łamana miała 15, czwarta łamana miała oczywiście 24, piąta łamana, szósta łamana, siódma łamana, 3, 8, 15, 24. Czy coś już tutaj widać? Czy 3 to nie jest to samo, co 4 odjąć 1? Czy 8 to nie jest to samo, co 9 odjąć 1? Czy 15 to nie jest to samo, co 16 odjąć 1? Czy 24 to nie jest to samo, co 25 odjąć 1? Czyli co tutaj mamy? 4, 9, 16. Mamy kwadraty kolejnych liczb całkowitych. Możemy to sobie zapisać w tym przypadku, że to jest 2 do kwadratu minus 1, tu jest 3 do kwadratu minus 1, tu jest 4 do kwadratu minus 1, tu jest 5 do kwadratu minus 1.
No to ta będzie miała ile? Ta będzie miała 6 do kwadratu minus 1, czyli 36 odjąć 1, czyli 35. Ta będzie miała 7 do kwadratu minus 1, czyli 49 odjąć 1, czyli 48. Ta będzie miała 8 do kwadratu minus 1, czyli 64 odjąć 1, czyli 63. No i ta ostatnia będzie miała 9 do kwadratu minus 1, czyli 81 odjąć 1 równa się 80. Czyli mamy, że szósta łamana ma 48, a ósma łamana ma 80 i mamy zadanie zrobione znacznie szybciej. Oczywiście no, można było to sobie rozrysowywać, ale więcej czasu by nam to zajęło. Kolejne zadanko mamy. W grudniu w trzech sklepach sportowych Alfa, Beta i Gamma sprzedawano łyżwy figurowe. No i mamy tutaj te trzy obniżki. Pytają nas, gdzie obniżono najwięcej. Czyli jeżeli w pierwszej obniżce płacimy tylko i wyłącznie 2/3 ceny, to znaczy, że obniżamy o 1/3, a 1/3 będzie w przybliżeniu około 33%. W drugiej obniżce mamy 30%, a w trzeciej obniżce mamy ćwierć, a ćwierć to jest 1/4, czyli 25%. W takim układzie prawidłową odpowiedzią jest oczywiście odpowiedź A, czyli że ta nasza pierwsza obniżka jest najbardziej opłacalna. Dany jest trójkąt równoboczny ABC o boku długości 10. W tym trójkącie poprowadzono wysokość CD. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Obwód trójkąta ADC jest równy, czyli po prostu mamy obliczyć obwód trójkąta. No i mamy trójkąt ABC o boku 10 i wiemy, że ten trójkąt jest równoboczny. W takim układzie, jak widzimy, że tu jest kąt prosty, tu jest 60, tu jest 30 stopni, to możemy sobie skorzystać ze związków miarowych dla trójkąta 60 i 30. 60 stopni i 30 stopni, kąt prosty. I przypominamy sobie, że tu będzie A, tu będzie 2A, a tu będzie A pierwiastków z 3. To w takim układzie, skoro tu jest 10, w tym miejscu mamy 5, a tu mamy 5 pierwiastków z 3. Dodajemy wszystko do siebie, czyli wychodzi nam 10 plus 5 to jest 15, dodać 5 pierwiastków z 3. I to jest nasza odpowiedź D. I zadanko jest zrobione. W trójkącie KLM poprowadzono wysokość KN. Długości niektórych odcinków opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych. I zapisujemy sobie KL, czyli tutaj, to jest 2y. Z kolei LM, czyli mamy tutaj LM, czyli całe to tutaj, to jest 2x. A następnie mamy, że KN równa się K plus 1. I w tym zadaniu mamy na podstawie tych naszych zmiennych opisać sobie pole naszego trójkąta. Pierwszą rzeczą to wypadałoby zapisać sobie pole trójkąta. Pole trójkąta to jest nic innego jak 1 druga A razy H. I teraz tak, nasze A, czyli podstawa, to jest 2x. Czyli zapisujemy sobie, że 1 druga razy w miejsce A wstawiamy 2x.
Razy h, ale h to jest k plus 1, czyli wstawiamy sobie razy k plus 1. Równa się, dwójeczki nam się tutaj skracają i wychodzi, że to jest x razy k plus 1. I takie całe straszne zadanie. I to byłyby już wszystkie zadania zamknięte, jeżeli chodzi o egzamin ósmoklasisty 2020. Jak widzicie, one były i łatwiejsze, i trudniejsze. No, część trzeba było pomyśleć, część trzeba było wiedzieć, a póki co, jeżeli się film podobał, to zapraszam do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę, zostawienia miłego komentarza i zapraszam do następnych materiałów. Cześć!